Zespół Szkół Specjalnych w Świdnicy to prawdziwe centrum, w którym osoby niepełnosprawne mogą w komfortowych warunkach uczyć się i rozwijać. Obecnie do placówki uczęszcza trzysta jeden osób i to nie tylko z powiatu świdnickiego, ale również dzierżoniowskiego, wrocławskiego czy też wałbrzyskiego. Zajęcia w centrum prowadzone są na każdym szczeblu nauczania. Od dziesiątego stycznia funkcjonować zaczęło przedszkole, którego otwarcia dokonał starosta powiatu świdnickiego Zygmunt Worsa, przewodnicząca Rady Gminy Wiejskiej Świdnica Regina Adamska oraz wójt gminy Świdnica Teresa Mazurek.
Piękne, piękne.
To dzisiaj wspaniałe święto, ponieważ otwieramy dwie placówki, które są dopełnieniem naszego Centrum Wsparcia dla Niepełnosprawnych. I rzeczywiście w wyniku współpracy z gminą udało się od września uruchomić przedszkole specjalne. I w chwili obecnej mamy uruchomioną jeden, jeden oddział, który liczy ośmioro dzieci. I te dzieci są nie tylko z terenu gminy, również z miasta Świdnicy, z gminy Jawor, z gminy Żarów, Strzegom.
Samo centrum jest dużym ośrodkiem o zróżnicowanych zadaniach, które obejmuje nie tylko dzieci. Z myślą o swoich absolwentach placówka postanowiła o nich zadbać, otwierając warsztaty terapii zajęciowej. Prowadzone w nim zajęcia pomogą im w lepszym stopniu dostosować się do samodzielnego życia.
W warsztatach terapii zajęciowej uruchomiliśmy pięć pracowni. Tu nie uczą się zawodów, ale aktywizacji zawodowej. W chwili obecnej mamy otwartą pracownię florystyczną, artystyczną, techniczną, informatyczną i pracownię krawiecką.
Przed laty otwierając zespół szkół specjalnych, władze powiatu podjęły niemałe ryzyko. Patrząc, jak teraz zapełniło się ono dziećmi, śmiało można powiedzieć, że była to konieczna decyzja.
Powiem szczerze, że nie przypuszczałem, że w tak szybkim tempie cała szkoła wypełni się dziećmi i że tak bardzo potrzebna jest ta placówka. Mamy jeszcze dwie szkoły specjalne w Strzegomiu i Świebodzicach i wydawało się, że uda nam się wszystko połączyć razem, tak żeby zapełnić ten budynek, ale to sama Świdnica, ościenne gminy spowodowały, że wszystkie dzieci, które dotychczas przebywały w domu, które nie miały kontaktu ze środowiskiem, nagle pokazały się, że są takie osoby i ta placówka jest do tego niezbędna, konieczna. Jest to ogromny wysiłek finansowy poniesiony przez powiat, ale myślę, że docenimy to za kilka lat już całkowicie.
Zapisy do obu nowo otwartych wydziałów przedszkola oraz warsztatów terapii zajęciowej prowadzone są przez cały rok. Szczegółowych informacji można uzyskać telefonicznie bądź na stronach internetowych Zespołu Szkół Specjalnych w Świdnicy.